Jeszcze chwila.
Dźwięk jest?
Jest dźwięk.
Chyba ósemka miga, nie wiem, coś zna.
<coughs> Ósma bila, to znaczy koniec gry.
Albo ósma bila.
To światło żółte niekoniecznie.
To jest żółte.
No. Chyba że wam strasznie ciemno.
Wiesz, przecież masz te inne światła, to powinno ci twoja lampa... O.
Weź Filip, coś powiedz.
A dźwięk raz, raz, raz.
Nie ma, włącz mikrofon.
No nie wiem.
Włączone, dobra, jeszcze sekundę.
<coughs> Włączony nie działa?
Działa.
Jedziemy?
Z ruchu warg tekst będzie.
Ja jestem gotowy.
Tak, jedziemy?
Dobra.
Wujek Samo Zło po przegranym pojedynku na FEN 24, tak obserwując jakby ciebie przed w ogóle tą walką już na samym początku, chodziłeś, kibicowałeś innym zawodnikom i tak naprawdę podczas samej twojej walki też podchodziłeś do wszystkich tak naprawdę i zastanawiam się, czy ty byłeś tam dla walki, czy dla czegoś innego.
Słuchaj, no dla mnie to jest wyjątkowe przeżycie. Poznać tylu sportowców takich, to dla mnie też jest wielka jazda. No oczywiście byłem tu dla walki, ale wiesz, tak jak już mówiłem, freak fighterzy muszą też jakby <clears throat> dać trochę więcej show, dać trochę więcej z siebie, wiesz. No ja miałem czas, żeby popatrzeć sobie na te walki, te pierwsze pojedynki, te pierwsze dwa, które widziałem, to już się zorientowałem, że wiesz, że ja jestem z innego świata <laughs> zupełnie niż ci zawodnicy. Widziałem to poświęcenie, widziałem tą determinację, no to mnie trochę tak naładowywało energią, ale też przerażało mnie. <clears throat> No ale wiesz, jak już się zaczął show, te wyjście, prezentacja zawodników, to jakby ten stres mi zszedł i wiesz, skupiłem się na show po prostu, wiesz. Dziewczyny tutaj, <laughs> hostessy z bardzo odważnymi dekoltami, więc ja też się poczułem odważniej trochę. <clears throat> No i tak, no świetna przygoda.
Czyli mówiąc, że jesteś z innego świata, ten strzał to nie był na wątrobę, to bardziej ta wątroba jest przeciążona z przeszłości.
Ja mam płuca przeciążone bardziej niż wątrobę. <laughs> Tak naprawdę to ja nie piję dużo alkoholu, to jakby nie jest... Tak, ale...
Nie przed walką.
Nie przed... <laughs> Ale tak, nie wiedziałem, że tak ten cios na wątrobę czy na brzuch, że to tak może utrudnić oddychanie.
Dwa razy trafiłeś tam lewą ręką, czułeś, że to weszło, bo było widać, że to jest jedyna twoja broń, która tutaj naprawdę robi wrażenie, bo Arab się zatrzymał.
Wiesz co, no bo szkoda, bo ja z tej prawej też chyba nawet mam mocniejszą tą prawą, tylko on właśnie się spodziewał, że ja będę zaczynał dżem-dżem, prawda, to od prawej, a tam chyba dwa razy właśnie tak zacząłem od lewej i no i go trafiłem, bo spodziewał się, że będę właśnie prawo, prawo i lewo gdzieś. Udało mi się, tak mi się wydaje, że go trzy razy trafiłem. Wiesz, a nie dwa, ale dobra, no sprawdzę to. <laughs>
A jak się czułeś w momencie, jak poleciał ręcznik? Wiedziałeś, że już powiedziałeś trenerowi, że chcesz poddać walkę, czy raczej nie spodziewałeś się tego?
Nie, nie spodziewałem się, myślałem, że jeszcze wiesz, że to jest jakby dopiero będzie drugie liczenie, że wiesz, że trzeba wstać na 6, podnieść ręce, spojrzeć w oczy i na 9, wiesz, już żeby sędzia widział, że jestem gotowy.
Zrobiłeś awanturę trenerowi za to, że rzucił ręcznik?
A powinienem, bo ja nie mam doświadczenia, wiesz, w tych sprawach.
Ja uważam, że tak, bo jednak dla show trzeba było walczyć dalej. Wszyscy czekali, że się zbierzesz i będziesz walczył dalej.
No tak.
No ja też byłem przygotowany, że wiesz, że jeszcze wstanę, że jeszcze coś zrobię, albo przynajmniej zainkasuję coś. Tak myślałem, że mój nos będzie bardziej... Bałem się, że mi się nos przyklei do policzka, ale jest okej, no. Mogłem powalczyć jeszcze więcej, ale naprawdę miałem za mało czasu, żeby się przygotować. Zresztą wiesz, widzę tutaj na publiczności raperów, którzy są naprawdę mocno usportowieni i którzy mogliby tutaj spokojnie Araba, wiesz, jedną ręką rozłożyć. Ale myślę, <clears throat> że Araba tutaj czekają jeszcze przeprawy z raperami, bo słyszałem, że on chce się tylko z raperami bić. No nie dziwię się, bo jakby tutaj, <laughs> nie wiem, spróbował z kimś z tych zawodników, nawet z tej wstępnej karty, to wiesz, to ciężko by mu było, no.
Maćku, a propos inkasowania, to ta walka była dla kasy, tak, dla fejmu, czy dla wyrównania rachunków?
Słuchaj, tak naprawdę to była przygoda dla mnie, te pieniądze, tak wiesz, mój kolega CNS zespołu, z którym ten kawałek, wiesz, o koszykówce, on jest w Polsacie, jest jednym ze 100 sędziów, wiesz, i przez ten program zarobi 2-3 razy więcej niż ja na tej walce. <clears throat> Przyjmując jeszcze, że wiesz, ja do tej walki się przygotowywałem ciężko, że się on też musiał się przygotowywać do tego programu, tylko inaczej trochę, więc wiesz, gdybym chciał zrobić do hajsu, to też mógłbym pójść do jakiegoś, wiesz, takiego talent show, gdzie jest 100 jurorów, to by mnie wzięli na 101, wiesz, ale powiem ci, że nie żałuję, że tutaj poszedłem, poznałem mnóstwo ciekawych ludzi, wiesz. Podoba mi się to, że ci fajterzy, wiesz, wychowani na hip-hopie, znają muzykę, hip-hop, kojarzą mnie, mnóstwo dobrych rad. No niektórzy są takie mruki trochę i takie, wiesz, ten, ale ci fajterzy na ogół są bardzo sympatyczni ludzie, na ringu są brutalni, wiesz, i na tych zdjęciach takich, co ich promują, <laughs> ale jak się z nimi porozmawia, bardzo w porządku ludzie promujący fajne rzeczy, sport taki w najlepszym wykonaniu, wiesz, tu nie chodzi, kurczę, właśnie się zorientowałem, że tutaj naprawdę nie chodzi o wygraną, nie chodzi o kult ciała, to jest taka magia, wiesz, no ten olimpijski ogień tutaj się rozpala w serduchach, no i to są tacy gladiatorzy, trochę półbogowie. Mam nadzieję tylko, że nie przegapię tutaj, wiesz, jakiejś fajnej walki podczas tych wywiadów.
Powiedz jeszcze dwa słowa o swoim narożniku, no bo to naprawdę godny narożnik.
Dokładnie, Andrzej Mołczanow, zawodowiec, ja totalny amator, on zawodowiec. No cóż, Olga Krzemień, wspaniały talent sportowy też z tą dziewczyną trenowałem, nawet sparowałem. To wstyd, że się sparowało z dziewczynami, czy nie? <laughs> Nie, z Olą to nie, ona by to...
Nie.
Grunt, jeżeli wygrywałeś, nie?
<laughs> Nie wygrywałem, ale Ola Krzemień, no to świetnie, Krzemieniecka, tak, przepraszam. <clears throat> No to w moim narożniku miałem dużo dobrej energii, dużo rad, ale główne rady, które tam miałem, to tak. Przed wejściem na ring głowa wysoko, na ringu broda nisko, ręce wysoko i oddychać. I to były moje ten. Tam z tymi ciosami to już jak coś wejdzie, to wejdzie.
Jak jesteśmy w żartobliwej konwencji, zaskoczyło cię, że wyszedł bez butów do walki?
No tak, ale się trochę tego spodziewałem, bo wiesz, on taki jest brazylijskie jiu-jitsu, tajlandzki boks, a może nie miał butów i nie myślał, że dadzą, bo wiesz, ja też myślałem, że tu dadzą buty <laughs> te bokserskie i potem szybko musiałem sobie załatwić. Nie, żartuję, żartuję. Ale ochraniacza na jajka nie miałem i to był problem przez chwilę, ale się znalazł.
A mówiąc poważnie, widziałeś knockout Kamila Łebkowskiego, jak leżał? Nie pomyślałeś sobie, o Jezus Maria, co ja tu robię?
Pomyślałem dokładnie, to pomyślałem, dlatego też to, co mi mówili, broda nisko, ręce wysoko, nie daj się trafić, wiesz, no i chyba parę razy się tam udało mi się zasłonić przed jakimś, kurczę, sierpem, ale powiem szczerze, że myślałem, że on będzie mocniej bił i szybciej bił, a wcale nie no. Gdyby to było 10 lat temu, to na pewno bym, wiesz, dłużej z nim powalczył. No ja mam 45 lat, on ma tam 26, wiesz, to robi robotę, kurczę, też. No.
Jaki miałeś plan na tę walkę? Ta pierwsza runda była taka spokojniejsza, druga no mocniej, to tak miało wyglądać, czy...
Znaczy tak, pierwsza runda to jak ja przetrwam pierwszą. No, ogólnie miało być tak, że miałem uciekać w prawą stronę, dżem, dżem i z zaskoczenia lewa na dół albo lewa na górę. Ale jakoś ta prawa w ogóle mi nie wchodziła, kurczę. No i lewo go trochę trafiłem. No plan był taki, żeby go uwalić w szczepionkę, żeby go walić, wiesz. <laughs> Nie mogłem trafić, kurczę.
Zostaje?
Jesteś zadowolony w ogóle z siebie teraz? Tak po tej walce już ciśnienie zeszło, bo tak widać, że tryskasz jeszcze energią.
No wiesz, no może teraz tryskam, bo ja jestem zwierzę medialne przed kamerami, to tryskam energią, ale wiesz, no tak w 100% to nie jestem z siebie zadowolony. Myślę, że mogłem jeszcze więcej pokazać coś, no ale wstydu nie ma, myślę, wiesz. Wstydu nie ma.
Nie, jasne.
Mówisz, że jesteś niezadowolony, ale planujesz jakiś następny występ?
No tak, jakby coś się trafiło, to myślę, żebym podjął to wyzwanie, mógłbym się więcej przygotować, ale też już chciałbym, no też z jakimś raperem i może trochę taki bliżej kategorii wiekowej mojej. Ale z drugiej strony, jeżeli będzie taki jeden...
Maciek, ale mało was zostało w tej kategorii wiekowej.
<laughs> No tak. Ale nie, no w takim razie mogę brać też jakiegoś młodszego, kogoś, kto moim wiesz, hip-hop to jest ideologia, to jest nasze życie. Na tym hip-hopie też pojawiły się wrzody na dupie, które trzeba wyciąć albo jakoś je napiętnować, więc z chęcią takiego rapera, kurczę, zaproszę na ring.
Przed galą.
Ale słuchaj, były kiedyś coś takiego jak szachoboks. Runda w szachach, runda bokserska, runda w szachach, runda bokserska.
Kojarzę, widziałem coś takiego.
Widziałeś to, to może zrobić freestyle box.
Ja też gram w szachy.
Runda w szach, runda we freestylu, runda bokserska.
Boks i freestyle. Spoko, wiesz, ja tak na tym...
Może pogadaj na ten temat z Pawłem Jóźwiakiem.
Wiesz co, na pewno FEN 24 to jest ta federacja, która bardzo tak fajnie patrzy, co zrobić, żeby to było atrakcyjne, żeby to nie było takie jak Fame MMA, prawda? A żeby też coś się działo. No, <coughs> na pewno pogadamy z prezesem o twoim pomyśle. Okej, zapisz mi swój numer, ja cię tam, wiesz, piszę na złotą listę. <laughs>
Maciek, wezwij kogoś z disco polo, wtedy dwa gatunki się połączą.
Może ze Sławomirem.
O, słuchajcie, bo tak, Zenka Martyniuka bardzo szanuję. Zenek Martyniuk to klasa, ale Sławomir mi się wydaje, że jest takim podrabiańcem właśnie, kurczę, wiesz. Sławomir, bierz tą swoją kobitkę i spotykamy się pod jubilatką. <laughs> Nie, no Sławomira to tak, to z nim z chęcią bym zawalczył. Myślę, że on jest i tak bliżej mojej kategorii wiekowej i wagowej. Świruje takiego gwiazdora, to ja go... Słuchaj, oficjalnie to jest tak.
Sławomir, ty disco polowcu podrabiany, chodź, zapraszam cię, będziesz następny, tylko musisz poczekać, bo mam jeszcze jednego takiego pseudorapera, a potem wezmę się za pseudodiskopolowców. <laughs> Oj, panowie, jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. A, to jeszcze chciałem coś powiedzieć. Słuchajcie, ogólnie zauważyłem, że w tych sportach walki bardzo dobrze, że jest dużo kumatych dziennikarzy, bo do promocji sportu właśnie są potrzebni dziennikarze. I naprawdę cieszę się, że tu jesteście. Bardzo fajne wywiady, wiesz, tutaj nie było żadnych głupich pytań, nie było żadnych... Czasami się takie zdarzają, a tutaj było bardzo fajnie. Puszczajcie w świat, to wiesz, niech się popularyzuje sport, MMA, boks, K1, także dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.